Cześć, z tej strony Kamil Błaszczyk i dziś powiem Wam, o co powinniście zapytać Waszego fotografa ślubnego. Jeśli chcecie używać pytań z tej listy, pytań z tego filmu, najpierw dokładnie zapoznajcie się z ofertą fotografa ślubnego i z jego stroną, gdyż większość odpowiedzi może kryć się właśnie w tych miejscach. Pierwsze, a zarazem najważniejsze pytanie to, czy fotograf będzie osobiście wykonywał zdjęcia na naszym ślubie, czy będzie to być może podwykonawca. Rozwijałem ten przykład w poprzednim filmie, jeśli go oglądaliście, wiecie, co może się stać, więc tutaj radziłbym się upewnić, że na 100% będzie to osoba, z którą podpisaliście umowę. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że wchodzicie do kościoła, jest wasz najważniejszy dzień życia, dzień waszego ślubu. W momencie przed złożeniem sobie przysięgi fotografowi pada aparat. I co wtedy? No wiadomo, zawsze zdjęcia można zrobić telefonem, ale teraz zadajcie sobie pytanie, czy po to wybieraliście profesjonalistę, żeby zdjęcia były robione właśnie w takiej jakości. Pamiętajcie, że dobry fotograf zawsze ma zapasowy aparat, zawsze ma ich dwa lub więcej, zawsze ma kilka obiektywów, kilka kart pamięci, lamp i innego sprzętu, którego będzie potrzebował w dniu ślubu. Pewnie każdy z Was słyszał kiedyś historię o tym, jak któraś z par młodych nie otrzymała zdjęć, ponieważ fotografowi padła karta pamięci lub dysk twardy. Na pewno nie chcielibyście, żebyście byli to Wy, dlatego polecam Wam zadać właśnie to pytanie fotografowi. W obecnych czasach standardem jest zapis zdjęć na dwóch kartach pamięci i od razu po zgraniu kart wrzucenie tego na dwa lub więcej dysków twardych lub wrzucenie Waszych zdjęć do chmury. Pytanie z pozoru błahe, ale warto o to zapytać fotografa. Dawniej spotykało się fotografów na weselach w koszulach z krótkim rękawkiem, do tego kamizelka rybacka, więc chyba nie chcielibyście, żeby taki fotograf pojawił się na waszym weselu. Rzadko jestem na weselu jako gość, więc nie widzę, jak ubrani są inni fotografowie, ale zdarza mi się widywać, jak ubrani są kamerzyści. Czasem zdarzało się, że ktoś przychodził w wymiętym białym podkoszulku z logiem rockowego zespołu, ewentualnie kamerzystów w krótkich spodniach, którzy przed mszą mieli wykład u księdza na temat tego, że to jest dom Boży i taki strój nie przystoi. Pogadajcie z fotografem na temat tego, żeby jego strój był dopasowany do rangi waszej uroczystości. Kurs liturgiczny jest to dokument wystawiony przez kurię, który zaświadcza o tym, że fotograf przebył szkolenie dotyczące fotografowania w obiektach sakralnych, wie, jak zachować się w poszczególnych sytuacjach. W ubiegłych latach musiałem legitymować się takim ukończeniem takiego kursu średnio raz na 30 ślubów, ale jeśli naprawdę spotka się w kościele księdza, który jest konserwatywny i ktoś nie będzie posiadał takiego kursu, dokumentu ukończenia takiego kursu, ksiądz może nie zezwolić na fotografowanie waszego ślubu, więc jeśli chcecie mieć głowę spokojną, zapytajcie fotografa, czy ma taki kurs ukończony.
Jeśli chcecie być spokojni, zapytajcie fotografa, czy ma jakiś plan awaryjny na wypadek tego, gdyby nie mógł się stawić na Waszym ślubie. W dobie social mediów i networkingu załatwienie zastępstwa dla fotografa nie powinno stanowić żadnego problemu. Profesjonalny fotograf ma zapewne również zapisy w umowie dotyczące zastępstwa. Jeśli takich zapisów nie ma, nie powinniście go brać pod uwagę. Nie wymagajcie jednak, żeby fotograf z imienia i nazwiska 2 lata przed podpisaniem umowy wskazał Wam osobę, która zastąpi go w sytuacji, w której nie będzie mógł stawić się na Waszym ślubie. Zazwyczaj fotografowie fotografują 14, 12, 10, 8 godzin. Warto wiedzieć, jak długi jest czas pracy fotografa, żeby uniknąć ewentualnych dopłat w razie przesunięcia przygotowań lub przedłużenia się powiedzmy oczepin. Najczęściej fotografowie pracują do godziny wpół do pierwszej lub do pierwszej, ponieważ wtedy zazwyczaj kończą się oczepiny. Jeśli fotograf zna to miejsce, może być to dla niego duży plus, szczególnie jeśli wykonywał tam wcześniej zdjęcia, ponieważ będzie wiedział, jakie tam jest światło, będzie miał zapewne sprawdzone pomysły na świetne zdjęcia. Jeśli szukacie natomiast fotografa, który ma dla Was zrobić oryginalne, niepowtarzalne, wyjątkowe zdjęcia, może być to minusem, ponieważ fotograf, który robił zdjęcia w danym miejscu powiedzmy 8 razy, może popaść w pewną rutynę i będzie robił cały czas te same kadry, które no już takie niepowtarzalne niestety nie będą. Ja uważam, że profesjonalista nie powinien spożywać alkoholu na weselu. Każdy ma indywidualne podejście do tego tematu. Ja osobiście wolałbym, żeby wykonawca, któremu powierzam najważniejszy dzień w życiu, raczej był trzeźwy. Jest to rzecz, która wpływa w znaczącym stopniu na ostateczną cenę usługi. Zazwyczaj dojazdu to jest koszt w granicach złotówka do 2 zł z kilometra. Są też fotografowie, którzy mają wliczony koszt dojazdu w cenę usługi. Jeśli marzy Wam się plener w Paryżu, na Malediwach, w Tajlandii, z pewnością przyda Wam się informacja na temat kosztów dodatkowych. Niektórzy fotografowie liczą sobie tylko koszty przelotu oraz zakwaterowania na miejscu, natomiast inni doliczają opłatę związaną z ich pobytem poza granicami kraju. Jeśli będziecie chcieli w przyszłości wydrukować duże zdjęcia, powiedzmy w formacie 70 na 100 lub obejrzeć Wasze zdjęcia w bardzo dobrej jakości na Waszym nowym telewizorze 4K, przydadzą Wam się zdjęcia na pewno większe niż 4000 pikseli po dłuższym boku. Pamiętajcie, że technologia idzie do przodu, niedługo będziemy mieli telewizory 8K, więc im wyższą rozdzielczość zdjęć od fotografa dostaniecie, tym lepiej, a najlepiej, gdyby była to maksymalna rozdzielczość.
W rozumieniu fotografów zazwyczaj obróbka zdjęć ślubnych to korekcja kolorystyczna, natomiast w rozumieniu klientów często jest to zaawansowany retusz, tak jak na przykład jakieś ujmowanie kilku kilogramów. Warto by było zapytać fotografa, co zawiera obróbka fotograficzna, czy jest to tylko obróbka kolorystyczna, czy jest to również retusz i jeśli tak, to co ten retusz obejmuje. To zależy. Tutaj nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Niektórzy fotografowie rezerwują terminy 3 lata do przodu, a niektórzy maksymalnie rok do przodu. Zazwyczaj jest to czas od miesiąca do pół roku. Jeśli jesteście bardzo niecierpliwi, możecie zadać to pytanie fotografowi. Zazwyczaj odpowiedź na to pytanie jest ukryta w ofercie, ale jeśli jej nie ma, warto zapytać o to fotografa. Zapytajcie też, czy liczba zdjęć jest sztywna, czy może dostaniecie tyle zdjęć, ile po prostu wyjdzie. Podpowiem Wam, że zazwyczaj liczba zdjęć oddawanych przez fotografów ślubnych oscyluje w granicach 250-400 zdjęć z reportażu ślubnego. Jeśli na przykład nie lubicie zdjęć czarno-białych, chcielibyście, żeby cały Wasz reportaż był kolorowy, poinformujcie wcześniej o tym fotografa. Jeśli jest wprost przeciwnie i na przykład chcielibyście, żeby cały Wasz materiał był zrealizowany w odcieniach szarości, również zapytajcie fotografa, czy jest taka możliwość. Możecie też zapytać, czy jest możliwość, żeby wszystkie zdjęcia czarno-białe były dostępne w galerii w wariancie kolorowym. Zapytajcie fotografa, czy będą to wyłącznie pliki cyfrowe, czy również odbitki, tudzież album. Jest to zasadnicza różnica, ponieważ zaliczka jest zawsze zwrotna, zadatek już niekoniecznie. W sytuacji Waszej rezygnacji fotograf zatrzymuje zadatek, natomiast w sytuacji rezygnacji fotografa wykonawca zwraca Wam dwukrotność wpłaconej przez Was kwoty. To by było na tyle. Mam nadzieję, że dzięki temu poradnikowi będziecie wiedzieć, o co zapytać fotografa na ślub. Jeśli o czymś zapomniałem, koniecznie dajcie znać w komentarzach. Możecie też napisać, o co Wy zapytaliście Waszego przyszłego fotografa na ślub. Pamiętajcie, że jeśli nie macie czasu na szukanie fotografa, zawsze możecie sprawdzić moje portfolio. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z następnymi poradnikami. A na dziś to już wszystko. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.